Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jadę do lasu zobaczyć, czy pojawiły się jakieś grzybki. No i słuchajcie, pierwszy widok. Nie było tego. Jeszcze dobre 2 tygodnie temu tutaj byłam na rekonesansie, zobaczyć, czy właśnie pojawiły się jakieś kurki. Ale tego nie było. Znowu się jakiś warsztat opróżnił. Same plastiki od samochodów. Jest tego sporo. Żadnych innych śmieci, tylko po prostu takie typowo warsztatowe. Najgorsze jest to, że u mnie na Pszoku, w Sulejówku, takich części nie przyjmują. Ale to nie jest powód do tego, żeby wywozić to do lasu, tak? Bo zapewne są firmy, które utylizują takie rzeczy. Tak samo jak olej. Jak ktoś ma beczki z olejem, też są firmy, które przyjeżdżają za darmo i zabierają te beczki. No to taka niespodzianka na sam początek mojego dzisiejszego spaceru. Oczywiście zgłoszę to miejsce za moment. No ale jest tego. Jeszcze jakaś bluza robocza. Jeżeli ktoś ma warsztat, no to jednak powinien pomyśleć o tym, żeby z taką firmą podjąć współpracę, tak? Żeby odbierała te śmieci. No nic, idziemy dalej. Zobaczyć, czy są kureczki. Po drodze zbieram takie drobiny, jak tu widzicie. Tu jakaś butelka, którą zabieram. Coś wam pokażę. Znalazłam jeszcze jakieś małe, drobne kabelki. A tu na ziemi leżą takie cążki. I jeszcze wam coś pokażę. Patrzcie na to. Chrust. Dołek wykopany na ognisko. Już chyba było palone. Kijki. Woda. Jakaś gąbka.
I worek na śmieci powieszony na drzewie. Zapełniony częściowo. Chyba jacyś survivalowcy tutaj urzędują. No nic. Idę dalej, jeszcze te drobiny pozbieram. Póki co zamiast grzybków mam to. No i jestem w moim miejscu kurkowym. I tak spaceruję, spaceruję. Mówię, jest bardzo duża susza. Ale spójrzcie na to. Pierwsze okazy w tym roku. Tu i tu. Pierwsze kurki. Cieszę się bardzo. Przejdę się tutaj, rozejrzę. Później pójdę w dalszą część lasu. Ale są pierwsze kureczki. Jak to mówi Boguś, którego serdecznie pozdrawiam. Pan tata. Do jajuszka już będą. Fajnie, zabieram. Przejdę się, zobaczymy. Ciężko jest wzrok przestawić, słuchajcie, z tych większych gabarytów, na których zawsze się skupiam, czyli śmieciach, butelki i tak dalej. Różne. Na te drobiny, żeby je zauważyć. Ale przestawimy te oczy. Fajnie. Dużo jest takich maluszków, zobaczcie. Jakie piękne maluszki. Tutaj mamy. Tu sobie rosną. O, ale tu już są większe, które mogę zabrać. I tutaj też są większe. Ale powiem Wam, że susza jest bardzo duża. I tak naprawdę właśnie w takich trawach, mchu można znaleźć te grzybki. Bo jak są takie place nasłonecznione, no to już nie ma żadnego. Ale fajnie, cieszę się. Super. Słuchajcie, i te maluszki niech sobie rosną. O, tu kolejne, śliczne. A ja mam dzisiaj czas, więc przejdę się tutaj, pospaceruję. Może troszeczkę się tego znajdzie, tych pięknych grzybków, pierwszych grzybków. Super. Dziki były tutaj przede mną, bo właśnie widziałam poryte tam przy korzeniu. No sporo sobie tutaj ich chyba spacerowało, ale spójrzcie na to.
Zwierzyna musiała potknąć się o tą kurkę. Tu takie ładne okazy. No i te już troszeczkę takie wysuszone. Ale są piękne. Teraz odgarniam, ale później jak już wyciągnę te grzybki, to oczywiście grzybnie trzeba przykryć, tak? Żeby dalej sobie rosły, bo sezon dopiero się zaczyna. No ale śliczne są. Piękne. Zobaczcie, jakie okazy. 3 sztuki. Takie piękne. Patrzcie. Pod liśćmi, ale jakie śliczne. Zaraz je obiorę. O, tu kolejne. Kolejne dwa okazy. Tu widzę kolejne. Muszę być ostrożna, bo tutaj są liście, żeby... Oj, sporo tutaj jest, słuchajcie. Tutaj jest ich dużo, dużo, dużo. Widzę z daleka. Zobaczcie, jak się ukrywają. Tu są liście i takie piękne okazy. I tu kolejne. Oj, chyba dzisiaj tych kurek to będzie więcej niż na dwa jajuszka. Patrzcie. Tu jest chłodniej i dlatego takie piękne okazy mogły sobie urosnąć. Szukam dalej, ale śliczności. Kochani, spójrzcie na to. Troszeczkę wystawały spod liści. Zobaczcie, jakie kolosy. Jakie piękne. A tu już takie biedaki suche. Ale zobaczcie, no super. Cudowne są. Jest bardzo czysto. Jest pięknie w lesie. Jest bardzo, bardzo czysto. Bo ten las, cały ten las posprzątałam. Jest naprawdę czysto. Jedną folijkę znalazłam po papierosach. Nic więcej. Cudno. Wiaderko mi się zapełnia. Zobaczcie, jakie piękne okazy. Takie śliczne. Oczywiście oczyszczam je na miejscu. Mam nadzieję tylko, żeby nie zgubić tego nożyka, bo zdarzało mi się. A powiem Wam, skąd znam to miejsce. Kilka dekad temu przyprowadziła mnie do tego miejsca moja babcia.
Oj, naprawdę 4 dekady dokładnie. Maluchem byłam. No i tutaj przyszłam z moją babcią pierwszy raz. I co roku tu przychodzę i co roku znajduję te kurki. Piękne grzybki. Czasami tutaj też zdarzają się koźlarze, ale jeszcze dzisiaj żadnego nie spotkałam. Zapewne jeszcze nie czas i pora. Akurat w tych moich lasach. Troszkę trzeba będzie poczekać. No i co? I z tego miejsca też tu właśnie zaczęła się moja przygoda z lasem, ze sprzątaniem lasów. Kiedyś przyjechałam na rowerze na te grzyby. Zostawiłam rower przy drzewie i sobie poszłam z torbą i mówię, oglądając filmiki pana taty, zobaczyłam, że zbiera grzyby, ale też zabiera śmieci. Mówię, no dobrze, weźmiemy torbę i posprzątamy. I to jest ten teren, na którym właśnie się znajduję i tutaj pierwszy raz zaczęłam sprzątać lasy. Jest naprawdę pięknie, jest czysto. Praktycznie żadnych śmieciuchów nie znalazłam. A wcześniej było ich masa. Jedną torbę wtedy wywiozłam na rowerze śmieci, a kolejne śmieci, które znalazłam, odłożyłam na kupkę pod drzewem i wróciłam po nie, ale już samochodem. No i co? Spaceruję sobie, spaceruję. Śmieci malutko, ale grzybków będzie. Cieszę się bardzo. No nic. Idę dalej. Przejdę się jeszcze. Jest naprawdę piękna pogoda. Można pochodzić. Towarzystwo ptaków ćwierkających. Jest cudownie. Kończymy na dzisiaj ten piękny spacer grzybowy. Naprawdę jestem bardzo mile zaskoczona, że już na moim rejonie pojawiły się te piękne okazy. Pięknie się przedstawia pojemniczek. Naprawdę dorodne, śliczne te kureczki. Na sosik będzie, a sosikiem się podzielę oczywiście z mamą. No i takie cuda.
No właśnie. O, wypadła mi. No i tak to wygląda, ale super. Na dniach ruszę znowu w plener. Zobaczymy, czy będą kolejne kureczki, które zostawiłam, czy urosną, czy też zabiorą je inni grzybiarze. Ale po to są grzyby, żeby były dla wszystkich. Także ja się z dzisiejszego spacerku bardzo cieszę. Tamto miejsce, co Wam pokazywałam, zgłosiłam już. No cóż, zobaczymy. Może ktoś to posprząta. Trzymajcie się ciepło. Patrzcie, jaki tu jest piękny stary dąb. Przecudowny. A tam jest właśnie drugi. Trzymajcie się jeszcze raz ciepło i do zobaczenia oczywiście niebawem z lasu. Dobrego weekendu, kochani. Pa, pa.